No i dzisiaj drugi odcinek z serii Kaczki Bieguski. Drugi i prawdopodobnie ostatni. Zobaczcie, jak tutaj biegają. Postanowiłem zrezygnować z biegusów, ponieważ te informacje, które wam podałem w poprzednim odcinku, u mnie się nie sprawdziły. E, oprócz tego, że te kaczki są piękne. No bo po prostu ja jestem w nich zakochany, jeśli chodzi o wygląd. Kto tutaj do mnie przyjedzie, też je podziwia, że są niesamowite. Ale zaczynając od początku, kaczki są bardzo głośne. Potrafią pół dnia e, gęgać, znaczy no nie gęgać, kwakać, e, krzyczeć, nawoływać. E, tylko im trochę wody zabraknie, czy już mają końcówkę, to już, już tam nadają. E, więc e, fakt jest taki, że to są bardzo głośne kaczki. E, z tych większych kaczek to są chyba najgłośniejsze. Znaczy z większych. One tam kaczorki do dwóch kilo dobijają. Kaczuszki nie przekraczają dwóch kilo, więc to nie są duże kaczki. To jest właśnie ten minus kolejny. Więc jeśli macie sąsiadów, małe podwórko, niestety nie polecam tych kaczek. Kolejny minus jest taki, że nie robią dwóch kleksów, tylko tych kleksów jest ogrom. E, brudzą bardzo. <clears throat> E, kolejny aspekt. Czy lubią ślimaki? Nie doświadczyłem tego. Bardziej rzucają się za zielonką. E, zielonki, ile by im się nie rzuciło, tyle zjedzą. Jeśli wyjdą na, <clears throat> na ogród, to w pierwszej kolejności idzie zielonka, liście, e, jakaś tam trawa, a dopiero później roboki i ślimaki. E, kolejne pytanie, czy nie potrzebują wody? E, myślę, że jak żadna inna kaczka, te wymagają <laughs> dużo wody. E, bez wody e, są niezadowolone, też właśnie nadają wtedy więcej, e, więc tą wodę muszą mieć mimo wszystko cały czas, chociażby jakiś malutki zbiorniczek. Kaczka francuska nie wymaga wody, e, te inne duże kaczki wody nie wymagają, ale bieguski e, potrzebują wody. Tym bardziej jak nie mają wody, często zaczynają tam kuleć na, na nogę.
Stawy im się właśnie unieruchamiają chyba, czy coś tam się takiego dzieje i trzeba wtedy tą wodę im stawiać, żeby tego ruchu miały więcej, żeby mięśnie im pracowały. No i wtedy wraca wszystko do, do porządku. Kolejny aspekt. Robią niesamowite błoto. To się tak nie da, żeby błota nie było, bo chlapią się bardzo. No i to błoto jest cały czas. Tak jak chcieliby je trzymać z innymi, z innym drobiem, na pewno nie, bo trzymając je chociażby z kurami, kury nigdy nie mają wody do picia i na wybiegu zawsze jest błoto. Kolejny aspekt, aspekt jajek. U mnie zaczęły się nieść na jesieni. Zniosły dwie kaczki, nie wiem, z dziesięć jajek było. I przestały się nieść. Mamy początek lutego zaraz i, i tych jajek nie ma. Więc jeśli chodzi o nieśność tych kaczek, no to też jest bardzo słaba. Przynajmniej u mnie. Ja, ja mówię na przykładzie moich kaczek. Więc tak naprawdę poza wyglądem dla mnie nie ma innych plusów. Potrzebują sporo wybiegu, one potrzebują ruchu, więc puścić z czym innym też nie bardzo. Tak jak siedziały w kurniku, potrafiły gdzieś tam kopnąć kurę, przydeptać, zgnieść jajko. U sąsiadki jeszcze rozdziobywa-, rozdziobywały jajka kurze. Więc jeśli ktoś ma małą działkę, tych kaczek nie polecam. Na dużych działkach ze stawem, z oczkiem są super, ale bardziej jako ozdoba niż jako kaczka użyteczna, czy pod względem mięsa, czy pod względem jajek. Możecie się jeszcze popatrzeć, bo to no już prawdopodobnie ostatnie nagranie z kaczkami. Myślałem, żeby sobie zostawić tą jedną parkę szmaragdową, <laughs> ale jeśli ktoś będzie chętny na nią, to, to ona też wyjedzie. Niestety szkoda, ale co poradzić. Może kiedyś, jak już będę miał swoje gospodarstwo, fermę czy rancho, to te kaczki zagoszczą u mnie, <clears throat> ale póki co się z nimi żegnamy. To tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie, hej.